Przychodzą takie dni, kiedy chcielibyśmy odpocząć od tych wszystkich walk z demonami, wyprawami po zostanie królem piratów, lub też nie chce nam się już liczyć, ile wieków minęło od wydania ostatniego rozdziału Hunter x Hunter. Ogarnia nas silna potrzeba przeczytania czegoś spokojnego, ciepłego, dającego nam maksymalny komfort psychiczny. Coś, co podniesie nas z doła i poprawi humor nie głupim prostackim żartem, a jakimiś magicznymi okruchami życia, które emanują czystym dobrem. I dlatego dziś chciałbym zainteresować Was mangą Starszy Pan i Kot. Seria ta, tworzona przez panią Umi Sakurai, a publikowana w naszym kraju przez wydawnictwo Waneko, doczekała się 8 tomów, z czego połowa jest już dostępna w języku Mickiewicza. Otulcie się ciepło kocykiem, zawołajcie swojego pupila, jeżeli jest w pobliżu i przygotujcie sobie kubek ciepłej herbatki, bo od tej serii człowiekowi zdecydowanie robi się miło na serduszku. To zaczynamy. Starszy Pan i Kot, ale nie ten. Starszy Pan i Kot to manga, która przedstawia nam losy pana Fuyuki Kandy oraz uroczej, ogoniastej kulki z łapkami, którą jest jego pupil, kot Fukumaru. Pan Kanda jest już człowiekiem w zaawansowanym wieku, który sławił się jako znakomity pianista i autorytet dla wielu adeptów tej muzycznej sztuki. W życiu prywatnym doczekał się on żony oraz odchował dzieci. Niestety, w pewnym momencie doszło do życiowej tragedii i żona Kandy zmarła. A ponieważ dzieci już z rodzicami nie mieszkały, to ten poczciwy starszy pan został sam. Los jednak krzyżuje jego drogę z kotkiem Fukumaru, rasy egzotycznych krótkowłosych. Chociaż słowo kotek jest nie do końca na miejscu. Zwierzak ten aż od roku mieszka w sklepie zoologicznym, a cały jego świat stanowi bardzo ciasne pomieszczenie i jedyne co może robić to obserwować ludzi. Ludzi, którzy niestety nie są zainteresowani przygarnięciem takiego pulchnego kota, uważając go już za niemłodego i brzydkiego. Życie tej dwójki zupełnie się więc zmienia, gdy pan Kanda we wspomnianym lokalu go zauważa. Obaj są sobą oczarowani i błyskawicznie tworzy się między nimi więź, która pozwoli zarówno kotu, jak i człowiekowi odzyskać wolę życia i po prostu czerpać z tego radość. Mangę Starszy Pan i Kot trzeba rozpatrywać na dwóch płaszczyznach. Pierwszą jest oczywiście sytuacja pana Kandy, która jest czymś absolutnie powszechnym w naszym świecie i w podobny czy zbliżony sposób może dotknąć każdego z nas. Już w pierwszym tomie szybko rozumiemy, że pan Kanda jest samotny, jego żona umarła, a ponieważ mówimy o osobie starszej, która swoją ukochaną spędziła praktycznie połowę, jak nie większość życia, to strata takiej osoby to jak utrata części własnej duszy. Pan Kanda wpadł w depresję, nie wysypiał się, nie miał apetytu. Miał stałe uczucie pustki, którą silnie chciał czymś zapełnić. Ponieważ miał swoje lata, to oczywistym jest, że ostatnie co myślał to to, że inna kobieta mogłaby mu zastąpić żonę. Spotkanie z kotem Fukumaru go odmienia. Dla kogoś, kto nigdy jeszcze nie posiadał zwierzaka, jest to jednocześnie wielka przygoda, wielki obowiązek, ale i wielka radość. A ponieważ żona pana Kandy zachęcała go za życia do wzięcia zwierzaka, to jest to też spełnienie ostatniej prośby najbliższej mu osoby. Choć autorka mangi sama w tomikach przyznaje, że koty posiada, to nawet bez tej wiedzy widać od razu, że tą serię pisała zaprawiona w boju kociara. Większość zachowań Fukumaru mogą obserwować także u swojego kota, na czele z szałem na kartony.
Postać ta zachowuje się dokładnie tak, jak zachowuje się klasyczny kot. I regularnie wywołuje to albo śmiech, albo wspomnienie nostalgii, kiedy w starszym panu i kocie widzimy odbicia swoich sytuacji. Ten nowy, kotowaty aspekt w domu pana Kandy zupełnie regeneruje tego starszego człowieka. Chociaż nie tak od razu, ale o tym za chwilę. Fukumaru swoją żywotnością, kocią ciekawością i figlarnością rozpala na nowo radość i zapał w swoim właścicielu. Bardzo, bardzo często dostajemy kadry, gdy Fukumaru po prostu jest sobie tą pocieszną kulką i to wystarczy, by Kanda go ubóstwiał i podkreślał, jak go kocha. Co kot odwzajemnia, ponieważ perspektywa kota również jest w tej serii obecna i nieraz głośno myśli i komentuje czytelnikowi swoją przeszłość i przemyślenia. Wielokrotnie kilka, kilkanaście stron mangi pod rząd to są proste, ale sympatyczne sytuacje związane z interakcją tej dwójki, które zawsze kończą się czymś rozczulającym. I w takiej serii jak ta ma to wszystko swój sens. Dla pana Kandy jest to rodzaj bezpiecznej terapii i walki o swoje lepsze samopoczucie, walki z depresją. To człowiek, który kocha ludzi i zwierzęta, a który nagle został pozostawiony sam, więc taka kumulacja zabaw i pieszczot z Fukumaru ma na niego zbawienny wpływ. Stopniowo staje się on coraz bardziej otwarty na nowe osoby, uczy się obsługi aparatu w telefonie, by cykać sobie selfie z kotem, wreszcie chętnie opowiada o swoim życiu i przemyśleniach, dzieląc się chociażby swoimi fotkami z pupilem. Kanda to nie jest edgy nastolatek, który musi wyłupać swojemu bratu oczy, by odblokować lepszego Sharingana i zbawić świat. To doświadczony życiowo zawodnik, który miał już za sobą szczyt spełnienia, lecz jego świat się zawalił. A kiedy widzisz, że połowę życia masz już za sobą, a drugą spędzisz bez osoby, której obecność była dla ciebie naturalna jak oddychanie, to stajesz przed krawędzią urwiska, a z dołu woła cię rozpacz, bezsilność i brak wiary w to, że możesz się podnieść, no bo dla kogo walczyć. Dlatego obecność w mieszkaniu kota, który daje mu nowe tematy do rozmowy z ludźmi, narzuca nowe rutyny i czynności dnia, a jednocześnie widok go zawsze przed i po pracy, to jedno z najlepszych lekarstw, jakie mogło go spotkać. Dodatkowo Fukumaru też jest szczęśliwy, bo on również odzyskuje wiarę w ludzi i może być przez kogoś kochany. Wszystko to oczywiście udziela się czytelnikowi. W stracie pana Kandy można widzieć jakąś własną utratę szczęścia, zaś jego problemy ze snem czy kadry, gdy jest samotny we własnym pokoju, są zrozumiałe bez żadnych słów, szczególnie dla ludzi z podobnymi przejściami. Po czym, gdy w życie tego pana z butami i na pełnej mocy wchodzi Fukumaru, to ciężko się nie wzruszyć ich radością i relacją, jaką stworzyli. Starszy Pan i Kot jest doskonałą serią, gdy sami czujemy się źle i chcielibyśmy trochę radości sobie zaaplikować, nie wychodząc nawet z własnego pokoju. Fukumaru jest rysowany przeuroczo, pan Kanda to elegancki dżentelmen, z kolei otoczenie jest raczej sterylne, ale przyjazne. Nawet postacie dookoła Kandy zawsze tym dobrem i zrozumieniem emanują, co mocno potrafi różnić się od tego, jakie osoby spotykamy w prawdziwym życiu, gdzie nawet pozorna troska może mieć ukryte motywy. Nie traktowałbym tej mangi jako ucieczki od problemów, raczej jako coś, co dalej pokazuje, że każdy z nas problem w swoim życiu posiada, ale los bywa przekorny i nagle może zaskoczyć nas czymś, co podniesie nas na duchu.
Trzeba jednak jeszcze pomówić o tej drugiej płaszczyźnie, gdyż jest ona mocno związana z tym, jak Starszego Pana i Kota najlepiej w ogóle czytać. Jak wspomniałem, aktualnie na naszym rynku mamy 4 tomiki. Technicznie przez wszystkie 4 przewija się jakaś ciągła historia, bo mamy następujące po sobie punkty. Jest więc przygarnięcie kota, pierwsze początki opiekowania się nim, świeże rozmowy ze znajomymi o swoim nowym lokatorze, po czym pan Kanda staje się na tyle otwarty, że próbuje częściej spotykać się z bliskimi, podejmując się nawet przezwyciężyć swój lęk związany z koncertami. Wszystko to jednak jest bardziej pretekstem do tego, by tomy wychodzić mogły i kusiły czytelnika jakiegoś rodzaju ciągłą fabułą. Trzeba oczywiście pochwalić te wątki, zwłaszcza te związane z otwieraniem się na innych czy walką z lękami, ale tak naprawdę jest to bardziej dodatek do ogólnego przesłania, jakim jest otrzymanie szansy od losu i rozświetlenia mroku, który nas otacza, o którym wspomniałem. Każdy tomik daje poczucie ciepła, wywołuje uśmiech, a na zabawę Kandę z Fukumaru po prostu chce się patrzeć. Dlatego dobrym pomysłem jest, by nie czytać tych tomików naraz. Seria ta jest stworzona ku temu, by przeczytać kilka rozdziałów, po czym zrobić sobie przerwę. Idealnie sprawdzi się w sytuacji, gdy jest nam smutno, jesteśmy rozczarowani, coś nas zabolało, albo potrzebujemy pociechy. Wtedy Starszy Pan i Kot sprawdza się rewelacyjnie. Można czytać tą serię także z neutralnym podejściem, po prostu ciesząc się tymi wszystkimi wzruszającymi kadrami, ale przypomina to wtedy czytanie komiksów z Kotem Garfieldem. Jako kilkudymkowy komiks w gazecie sprawdzał się super, bo pojawił się regularnie i był miłą przerwą od cięższych rzeczy. Gdyby jednak czytać to jako gruby zbiór, strona po stronie, to moglibyśmy szybko wpaść w znużenie. Sam Starszego Pana i Kota starałem się czytać jeden tom dziennie. Dlatego wydaje mi się, że nawet jeżeli chcielibyście już teraz nabyć i nadrobić to, co jest na rynku, to polecałbym kupić najpierw jeden tom, czytać go sobie wedle uznania, na przykład wieczorami, gdy musimy się zresetować, a dopiero za jakiś czas sięgnąć po tom kolejny. Pozwoli to uniknąć przesłodzenia się, a jednocześnie będziecie mieli co jakiś czas odpoczynek od poważniejszych spraw. Takie wasze kocie sanktuarium. Kończąc więc, uważam Starszego Pana i Kota za bardzo podnoszącą na duchu, sympatyczną serię, która spokojnie powinna się znaleźć nawet nie w kolekcji każdego fana mangi, co każdego fana komiksu ogólnie. I to nawet nie od razu wszystkie tomy, bo sam pierwszy tom w zupełności się sprawdzi. A jeżeli kota Fukumaru i jego właściciela pokochacie, to pewnie tak czy tak skusicie się na kolejny tom, okazując tym też szacunek autorce. Dla mnie lektura tej serii miała dodatkowo prywatny wymiar, ponieważ 15 stycznia tego roku zmarł mój 5-letni kot Gacek, który niestety przegrał swoją walkę z chorobą. Widok radosnych Kandy i Fukumaru był więc dla mnie szczególnie fascynujący. Cieszyłem się szczerze, że nawet jeżeli to tylko zbiór kresek pisarki, to przynajmniej mają siebie nawzajem każdego dnia. I to by było już wszystko. Jeżeli takie omówienie mangi Starszy Pan i Kot wam się podobało, to będę wdzięczny za wasze kciuki w górę, obserwowanie kanału. Czekam też jak zawsze na komentarze. Cześć!